Na pytanie o sytuację epidemiczną w powiecie polkowickim sanepid odpowiada krótko, że nie jest wesoło. Nowych przypadków przybywa niemal każdej doby, a łącznie zakażonych jest 70 osób. To połowa wszystkich przypadków, jakie zanotowano od początku pandemii.
Oczywiście jest to związane między innymi z ogniskiem, zakażenia, które wystąpiło w Zolu w Polkowicach i tam mamy 16 osób zdiagnozowanych pozytywnie, w sensie takim, że stwierdzono obecność wirusa SARS-CoV-2 i u 16 pensjonariuszy i 5 osób z personelu.
Wszyscy pacjenci polkowickiego ZOL-u, u których potwierdzono zakażenie wirusem SARS-CoV-2, zostali przewiezieni na oddział zakaźny we Wrocławiu.
Mamy także dwa obiekty oświatowe zamknięte, przedszkole i szkołę. Oczywiście te obiekty, to są obiekty w Przemkowie. Nie wynika tam z dużej ilości zakażeń, tylko organizacji placówki. Okazuje się, że osoby z personelu miały kontakt z dyrekcją, z administracją, co według decyzji dyrektora i jednostki nadrzędnej uniemożliwia funkcjonowanie szkoły. A to samo jest z przedszkolem.
Trudna sytuacja skłania sanepid do przewidywań, że wkrótce powiat polkowicki może trafić do żółtej strefy. To nie byłaby dobra wiadomość, zwłaszcza że wkrótce obostrzenia związane ze strefami epidemicznymi mogą zostać zaostrzone.
Wydaje się, że jest mówione o tym, że maski będą obowiązywały wtedy wszystkie osoby poza miejscem zamieszkania i nie tylko właśnie sklepy, tak jak do tej pory, czy miejsca, czy obiekty użyteczności publicznej zamknięte, czy środki transportu. Też będą na pewno skrócone godziny pracy niektórych instytucji, typu, znaczy instytucji, bary, kawiarnie, kina, zmniejszona liczba osób. To wszystko to się wiąże właśnie z takimi obostrzeniami, czyli to tak jak mieliśmy na początku pandemii.
Stąd szczery apel polkowickich służb sanitarnych, aby przestrzegać zasad. Tylko one mogą pozwolić na zatrzymanie szybkiego rozprzestrzeniania się choroby.
Apeluję do wszystkich osób, a szczególnie do tych, co nie wierzą w koronawirusa, o to, żeby uszanowały prawa tych osób, które wierzą.
Aktualnie w powiecie polkowickim na kwarantannie przebywa 449 osób, a walkę z chorobą od początku pandemii wygrało 85 zakażonych.